Zajrzymy, co tu się dzieje. Nietoperz jaskiniowy. I znowu Eurynomos, wżeracz szpiku. Ostatnio właśnie mówiłem o tych Eurynomosach w poprzedniej sesji, jak sobie nagrywałem. Co to za Eurynomos był w mitologii? Dobra, tu są jakieś sarkofagi. Jak znamy życie, to czasami mogą być pułapki, więc lepiej się od razu odsuwać, zwłaszcza że nie mam założonych słuchawek i nie słyszę dźwięków. Tych takich ostrzegających dźwięków przed pułapką. Że jakiś tam system się załączył, coś w tym stylu. Dobra, mamy tutaj złoto, rzeźbiony kostur, chalcedoński hełm, od razu się... Oj, tu coś wyleciało. Ogólnie zauważyłem, że jeśli wypada coś z sarkofagu, to już tam na pewno pułapki nie będzie. Także widzimy, że coś się wysypuje, także śmiało możemy od razu podchodzić i to zebrać. A jeżeli nic nie wypada z tego sarkofagu, to lepiej się od razu odsunąć, tak jak tutaj. A nie, tam wypadło już. Co to? Wygrzebaniec, licz mrozu, no ale to chyba jeden z tych książąt to nie jest, co? Podejrzewam, że ten książę będzie jakoś specjalnie oznaczony. O właśnie, jako istota questowa, czyli ta taka aura, która unosi się jakby do góry z ziemi. Tam to chyba on jest. Tam taka aura właśnie, widziałem ją. Wieniec krzepy to nie, może sobie pozbieramy tutaj wszystko szybko. Wygrzebaniec licz mrozu. Musimy go załatwić, żeby nam nie przeszkadzał w walce z tym swoim bossem. Eliksir energii raczej mi się nie przyda póki co. Oj, jeszcze jakiejś pułapki nie ma. Otworzymy sobie jeszcze te dwa sarkofagi. Jeden i drugi. Nie ma pułapek? Nie ma i nic ciekawego nie wypadło. Ale tutaj, zobaczcie. Ojejku, tu że mnie strzela. Menon, książę łuku, nieumarły. To chyba jeden z tych książąt. Tak, na pewno. Chyba szybciej mu schodzi życie niż tym bohaterom takich, których spotykaliśmy. Korzysta z energii na pewno, chyba że ja mu ją wyssałem już tym moim mieczykiem, ale nie no, sobie szybko regeneruje tę energię, na pewno z niej korzystał. Coś tam rzucił pewnie sobie. Tak, ale to jest właśnie istota związana z questem. Ma taką aurę piorunującą w górę. Zostawi nam coś fajnego? Mało doświadczenia w sumie za niego weszło. No nie widzę, żeby tu nam coś fajnego zostawił. Coś z tymi przedmiotami ja mam pecha chyba. No chyba, że tak to w Titan Questie jest zrobione, że o dobre przedmioty wcale tak łatwo nie jest. W sumie fajnie by było. Myśmy się cieszyli z każdego fajnego przedmiotu. Skrzynkę sobie otworzymy jedną, otworzymy sobie drugą. Fajnie, że tam miksturki już widziałem wypadły z życiem. To też jedna. Eliksir zdrowia. Lekkie tłoczone nagolenniki na pewno sprawdzimy. I to od razu. 36 zbroi i redukcja do wszystkich wymagań. No lepsze od tych, co my mamy. Weźmiemy sobie. Chociaż redukcja do wymagań akurat bardzo mi teraz potrzebna nie jest.
Ale to się może w każdej chwili zmienić. Może nam wypaść jakiś fajny przedmiot, którego na przykład nie będziemy mogli unieść. Będzie wymagał sporo siły. Ojć, Eurynomos, handlarz śmiercią. Jakiś chyba szef Eurynomosów. No, słabiutki. Ale już mieliśmy dwóch bohaterów, zobaczcie. Dużo expa na pewno za nich jest, no ale z tymi przedmiotami to jakoś coś kiepsko. Oj, żeby jakieś pułapki tu nie było. Nie ma. Dobra, w każdym razie załatwiliśmy pierwszego z tych książąt. Jednego księcia. Oj, jakiś znowu bohater, znowu ma gwiazdkę. Ale fuks. Znaczy nie wiem, czy to fuksa mam co do tych bohaterów, czy oni po prostu coraz częściej będą występować. Najpierw zabijemy tych słabszych. Jak walczycie z kimś, kto ma dużo życia i po prostu wiecie, że wam dużo czasu to zajmuje, to niezależnie od rodzaju gry, najpierw lepiej eliminować tych słabszych. Skoro walka będzie trwała długo, to oni by nas po prostu wszyscy tutaj prali naokoło przez ten czas. Bestia. Dobra, zobaczymy, czy teraz nam zostawi jakiś fajny przedmiot bohater. Skórzane skrzydło on się zwie. No właśnie, można zauważyć, że ci bohaterowie mają takie specyficzne nazwy fajne. No nie zostawił nic. Ale 1007 punktów doświadczenia jest. Doświadczenia nigdy za wiele w grach takich RPG. No, kolejny handlarz śmiercią. I co? Grobowiec, odsuwamy się, tutaj nic nie wypadło. I majestatyczna skrzynia, ale to zaraz. Na spokojnie sobie ją otworzymy, przejrzymy te przedmioty. Najpierw musimy wybić te demony tutaj. Majestatyczna skrzynia. Ojejku, jeszcze jeden nas zobaczył. Pewnie usłyszał, że skrzynię otworzyliśmy. Tajemna formuła. Bursztynowa butelka. Esencja lustra Archimedesa. Solidne tłoczone nagolenniki energii. Pikowane onuce zwinności. Ale onuce to jest dla maga, po co ja to wziąłem? Niepotrzebnie, ale tak. Zobaczcie tu. 32 zbroi, 9 do zbroi jeszcze, czyli w sumie 41 zbroi, lepsze niż to, co mamy. Energię daje regenerację energii. No nie, zostanę przy tym swoim, ale tutaj widzę, dużo dodaję tych bonusów, zostawimy to na sprzedaż. Esencja lustra Archimedesa ma 3% szansy na 50% oddawanych obrażeń. Coś takiego już chyba mieliśmy, ja to mam u tego przewoźnika, będziemy już to mogli połączyć sobie z tamtym. Ale zobaczcie, tu mamy formułę, tajemna formuła, bursztynowa butelka. To jest właśnie formuła potrzebna do stworzenia artefaktu. Artefakty się tworzy u takiego specyficznego NPC, już go widzieliśmy wcześniej, chyba nawet z dwa razy, on ma taką błyskawicę nad głową.
I tam właśnie mu się umieszcza taką formułę, jeszcze trzy potrzebne składniki. Tutaj te składniki są wypisane. Potrzebujemy kompletnej relikwii esencji cięciwy Artemidy, kompletnego amuletu idealnego pióra oraz kompletnego amuletu skorupy żółwia. Jak te trzy elementy będziemy mieli i wydamy 75 tysięcy, to będziemy mieli artefakt, bursztynową butelkę, czyli mniejszy artefakt, jakieś takie fajne zdolności on tutaj by nam dodawał. Tutaj się umieszcza artefakty, to jakiś taki specjalny slot jest. No ale to jest nasza pierwsza formuła, to już ją będziemy trzymać. Postaramy się to zrealizować, będziemy mieli artefakcik, ale będzie się działo. O, tutaj mamy stertę kości. Wzmocniony puklerz ducha nas nie interesuje, mamy fajny artefakt, jeszcze jakby co, tutaj zieloną taką tarczę, w którą możemy umieścić jakiś relikt albo amulet i wzmocnić ją jeszcze bardziej. Znaczy go wzmocnić, bo to jest puklerz. Dobra, zwabmy tutaj, to chyba nie jest żaden książę, nie, to jakiś taki zwykły jakiś licz mrozu leży. No ale ładnie idzie tutaj w tym starym Eleusis. Spodziewałem się, że jakieś większe problemy będą. Pierwszy z tych książąt jakiś problematyczny bardzo nie był. Miksturki na razie mamy. Opończa zwinności to dla maga. Kapitan, żeby tylko nie rzucił o właśnie tego. Kurde, jakie to zadaje obrażenia. A musimy najpierw wybić te szkieleciki pomniejsze. Żeby mniejsze obrażenia w nas wchodziły w jednostce czasu, jak tutaj będziemy walczyć z tym bohaterem. Znaczy nie z bohaterem, tylko z kapitanem. No na szczęście szybko pada. Po nim. Zostawił nam coś fajnego? Nie. No ładnie poszło. I tutaj mamy dwie skrzynie wysokiej jakości, proszę bardzo. Pierwsza, miksturkę bym chciał. Gorące Sudis, na pewno sprawdzimy. Ochronne wzmocnione nogawice. A co to? Odporność na ogień 12%, ale za mała zbroja. Kurde, nie. Nie, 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 nie. Ale to. Od ognia dodaje obrażenia. Zobaczmy, jak to się nam przełoży. 36, 30, no słabsze. Słabsze, słabsze. Potrzebuję lepszej broni. Skrzynia wysokiej jakości. Może tutaj coś. Miedziana buława, no ale to nie. Dobra, idziemy tutaj. Pomału. Ło, masa zombiaków. Klepiemy, nie boimy się ich. Miksturkę sobie kliknę. Ale sporo ich tu.
Tarczę mam odpaloną, wszystko jest ok. Właśnie fajnie, że ta tarcza się nie wyłącza, że to nie jest żadna czasówka albo coś takiego, tylko mam po prostu ściętą energię, której mógłbym używać. Znaczy ogólnie całej energii mogę używać, ale w tej chwili ten pasek jest ścięty. Właśnie po to, żeby ta tarcza mogła działać, taka rezerwacja energii. Ale to mnie interesuje. Statyczny, nacięty buzdygań rozumowania. Statyczny, czyli że jakieś obrażenia od błyskawic ma, tak? Coś takiego to było. Od elektryczności. Tak. 1732, co prawda wolny, ale jest tylko szkoda, że dodaje inteligencji, a nie na przykład siły albo zręczności. 36, 33, no kurde, słabszy. Zostawimy go na sprzedaż, bo ma prefiks i sufiks. Pewnie będzie drogi. Otworzymy sobie grobowiec. O, miksturki, świetnie, świetnie. Bransoleta wnikliwości to dla maga. Ale zdrowie na pewno bierzemy. Grobowiec, otwieramy, odsunę się, nic tu nie eksploduje, nie. Użyję mojej super umiejętności z prawego przycisku myszy. Teleportacja. O, się wycofał od razu przed tą teleportacją. Puf. No, takie sobie. Na pewno kosztuje energię, ale ta energia mi się, zobaczcie, bardzo szybko regeneruje. Zaraz wypróbujemy to jeszcze raz sobie. Tak z ciekawości, momencik, oddalam się. Prawy. No, nie zadziałało. Aha, bo to się musi odnowić, ta zdolność. A, coś takiego jak miksturka z życiem. Ma jakby czas potrzebny dla regeneracji. Uwaga, pach. A nie, ta energia mi się nie odnawiała. Ona mi się szybko regeneruje, jak uderzam z tej broni, bo mam to wysysanie energii. Jak biję przeciwników, to wtedy bardzo szybko mi się odnawia. No właśnie, gdybym ja częściej korzystał z tej energii, muszę szybko dojść do tych fajnych umiejętności. Lekki podwójny topór destrukcji. Może to jakieś fajne będzie. Zwiększa obrażenia. O, średnia szybkość. No jest szansa, że będzie lepsze. 36, 37, no o jeden punkcik lepsze. Tylko nie będę wykradał energii, ale to nic. To nic? Może lepiej zostanę jeszcze przy tym. To wykradanie energii w walce z tymi problematycznymi magami, takimi magicznymi istotami, które z tej energii korzystają, to jednak mi się przydawało do tej pory. Jedno obrażenie nie zrobi takiej wielkiej różnicy. Ojejku, pułapka jakaś. Schowamy się za tym filarem. No tak, jakaś pułapka. Kliknę sobie miksturkę. Może zwabię tych innych przeciwników tutaj na mnie. I zaraz spróbujemy unieszkodliwić tę pułapkę. Chodź tu, szkielecie. Mam 1258 życia. No jakoś pewnie bardzo dużo to nie jest.
Zwłaszcza, że nie biorę nic w żadną żywotność, nic w tym stylu, tylko w zręczność i w siłę. No ale jakichś wielkich problemów z tą żywotnością na razie nie mam. Jeszcze ani razu nie zginąłem. Więc nie narzekajmy, jest ok. Zawsze się mogę wycofać, kliknąć miksturkę, coś takiego. Ojejku, jakie to twarde jest. Ale jakoś wielkich obrażeń, takich super obrażeń to mi nie zadaje. Damy sobie tutaj radę na spokojnie. Ale wielki ten grobowiec jest, właściwie te ruiny. Dobra. I co dalej? Ojejku, jeszcze jedna pułapka. Ojć. Kolejny książę. Żeby mnie zobaczył, dobra. To może teraz podejdzie. Chciałbym walczyć z dala od tej pułapki jednak, no nie? Oj, co on tu zrobił? <gasps> Ale straszny ten książę. Dobra, idziemy na niego. Będziemy mu wysysać energię, tak? Tą moją bronią. No coś średnio mi idzie to wysysanie. Ojejku, jak on klepie mocno. No nie no, coś tam mu wysysam, ale on sobie bardzo szybko ją odnawia. Kurde, no. Chyba jeszcze jedna miksturka. Arysteos, książę burzy. Czerwony szkielet, ale fajny. Znowu coś rzucił takiego dziwnego. Nie podoba mi się to, życie mi w tym szybko schodzi. No, ochronna prosta opończan, takie rzeczy typowe dla maga, kostur opończan, ale nic dziwnego. On jest magiem, znaczy był magiem. Rozwalimy sobie tę pułapkę jeszcze. Zwróćmy uwagę na to, ile dostajemy punktów doświadczenia za zniszczenie takiej pułapki. O ile ten pasek tam nam skoczy. No, nawet w porównaniu do jakiegoś zwykłego przeciwnika, to nawet to skoczyło trochę. To co, został jeszcze jeden z tych książąt. Był jakiś książę łucznik, był książę mag. Może teraz jakiś książę wojownik będzie jeszcze. Jak on się szybko leczy? Co jest? Czekajcie, tych małych najpierw zabijemy. Co go uderzyłem, to od razu sobie życie odnowił. A, ale on się leczy korzystając z energii chyba, więc jak mu zjedziemy energię, to się przestanie chyba leczyć. Limos, pożeracz życia, no to ta nazwa do niego pasuje. Jak on się leczy? Ale zaraz mu się energia skończy, spokojnie. Damy mu radę. Dobra, skończyła mu się energia, koniec z leczeniem, przynajmniej tak mi się wydaje. Tak. Jaka istota w ogóle. Trafić powiedzmy na takiego bohatera, który by sobie szybko regenerował energię, to ja nie wiem, jak ja bym go zabił. Ale spokojnie, spokojnie. Cały czas idziemy do przodu, kroczek za kroczkiem. Dajemy radę. Padł. Kolejny Eurynomos.
Żeracz szpiku. Szkoda, że nie można sobie tych pak otworzyć. Tych urn, może coś takiego fajnego tam by był, jakiś artefakt. Orthus, demon. <gasps> Dwie głowy ma. Pies, jejku, jakimś ogniem tu pierze. No nie no, Bastet, jednak ja sądzę, że ta odporność by się jednak w Titan Questie przydała na te różne żywioły. Coś stosunkowo często oni tą magią atakują, ale dwugłowy. Trochę mi się przypomniał Cerber z mitologii, tylko że Cerber miał trzy głowy. Taki trzygłowy demon to był. Pilnował wejścia do Tartaru. Solidne... Do Tartaru czy do Hadesu? Do Hadesu chyba. Solidne pikowane onuce to nie... Chociaż oczywiście Tartar był częścią Hadesu, no nie? Coś wziąłem. Inteligencja, energia to nic takiego, nie, nic ciekawego tu mi nie wypadło. Dobra. Tutaj wszystko. Na pewno jeszcze musimy znaleźć tego jednego księcia i z pewnością go znajdziemy, ponieważ i tak planujemy obejść tutaj wszystko w tych starożytnych ruinach. Jedyna droga, którą możemy iść, prowadzi tu. No, żadnego księcia tu na razie nie widać, ale widzę na mapie, że jeszcze tam jakieś większe pomieszczenie będzie. Może tam będzie siedział. No, tu jest takie pomieszczenie, zobaczcie. Łuk krzepy mnie nie interesuje. Łykniemy miksturkę i co tu będzie? Ten licz cały? Znaczy nie licz, tylko książę nieumarłych? Nie widzę go. Tego jednego nietoperza ładnie cios odrzucił. O! To on, to on. No, a, dobrze przewidziałem. Wojownik. Był łucznik, był mag, ten jest wojownikiem. Ciekawe, czy korzysta z energii. Na razie nie korzystał i skorzystał, uleczył się. Wykorzystał energię, aby się uleczyć. No nie podoba mi się to, bo coś to wysysanie energii za bardzo... Nie, wiecie co, ja jednak zmienię tę broń na te z większymi obrażeniami. Co prawda to jest tylko jeden punkcik, ale to wysysanie energii jakoś super nie działa tutaj. Znaczy fajnie działa, jakbym ja korzystał z energii, bo widziałem, że jak piorę tych przeciwników, to mi się bardzo szybko energia odnawia. No ale w tej chwili z energii ja nie korzystam, więc nie będę na siłę tej broni nosił. Napierśnik szpilek jakiś, kurde, coś tu we mnie strzela. Załatwimy go i zaraz sobie obejrzymy, co on nam zostawił. Na pewno broń jakąś, na pewno pancerz. 18 zbroi, odporność na elektryczność, szansa na kontratak kłuty zostawimy na sprzedaż, a to? Zdolność do ataku dodaje, bardzo szybka broń. No nie, jest słabsze. Na pewno zostawimy na sprzedaż i jednak sobie zmienię tę broń tutaj. O. No, o jeden punkcik obrażeń więcej. To ma tylko jeden bonusik, więc nie będziemy zostawiać na sprzedaż. Chyba że to by było coś, co zajmuje jeden albo dwa sloty, no to już byśmy zostawili.
No dobra, czyli co? Ale co? Załatwiłem tego księcia ostatniego i co? Aha, trzeba jeszcze poinformować Autolikosa o swoim zwycięstwie. No dobra, to go poinformujemy, nie? Od razu dokupimy miksturek, jak tam u niego będziemy. W Megarze. I co? Tutaj wszystko w tych starożytnych ruinach. Trochę sobie jeszcze naokoło tych ruin tam obejdziemy i wrócimy do tego Austolikosa, czy jak on się tam zwał. Powiemy, że problem ze szkieletami został rozwiązany. Dostaniemy nagrodę, będzie świetnie. I kolejne zadanie poboczne będzie zrealizowane. No co, tutaj już chyba wszystko. Spojrzę na mapkę. Tak, to jest to stare Eleusis. Moglibyśmy się w sumie wrócić, ale nie, to się wrócę tym portalem potem. Wrócę się portalem stanowczo, bo to spory kawał do przejścia. Teraz nie będziemy tam na siłę szli. Licz mrozu. A, załatwiłem waszych szefów trzech. Sorry. Teraz ich siła powinna jakoś opaść, spaść. Obniżyć się. Dobra. Pająki. Oj, sieć we mnie jakąś rzucił. No, a teraz mamy sobie taką broń inną. Taki toporek fajny. Oj, jeszcze więcej pająków. No właśnie, muszę wszystko obchodzić. Na pewno tam u góry jeszcze zostawiłem kilka pająków. Eliksir zdrowia. Kolejne pająki. Pracujemy nad kolejnym poziomem. No właśnie, zdobędę kolejny poziom, będę miał 3 punkty do rozdysponowania i jeszcze nie będę mógł wziąć tych fajnych umiejętności. Znaczy, mam nadzieję, że będą fajne. Będę musiał w mistrzostwo władować. Akurat chyba tam 3 punkcików brakowało, żeby te umiejętności stały się dla mnie dostępne, ale jeszcze nie będę miał punktów, żeby w nie zainwestować. Potrzebuję 2 poziomów. Ale damy radę. Sterta kości. Co tutaj? Naszyjnik umiejętności? Gdzie on jest? Ha, zdolność ataku daje. Myślałem, że mi umiejętności wszystkie zwiększy w drzewku. No, przejdziemy się tu jeszcze. Musimy wszystko ładnie poobchodzić. No i są ptaki. Czarnowrony. I znowu harpie. Dawno harpii nie mieliśmy. Pyk. Skalna harpia, starucha. No ta, no to już były one. Żadnych problemów. Ale zobaczcie, mamy idealne pióro. Czy ja już miałem jakieś idealne pióro? Odporność na truciznę. Tak, chyba miałem coś takiego. 5 takich możemy połączyć i to się wkłada w zbroję. O, zobaczcie, tu już koniec. Jest taki klif niebezpieczny. Sterta kości. A zaraz, tu jest ta plaża, ja tam nie mogę jakoś zejść. Pamiętacie, że musimy znaleźć ten wrak statku, ale nie, tu żadnego dojścia nie było. To jakaś jeszcze inna plaża musi być.
Jakiś jeszcze inny brzeg, gdzie się ten statek rozbił. No spokojnie, na pewno go znajdziemy. Jeśli jest, to na pewno go znajdziemy. Tutaj sobie wszystko odkryłem już i będziemy się kierowali na północ. Właściwie zakładając, że tam jest północ, to będziemy się kierować na północny zachód. Miksturki jeszcze mam. To jeszcze nie będziemy szli do Megary po nowe mikstury oraz po to, aby powiedzieć im, że rozwiązaliśmy sprawę ze szkieletami. Kolejne ptaki. Czarnowrony. Nie ma z nimi problemów. Czarnowron w ogóle, nie wiem, czy o tym mówiłem, ogólnie jest taki ptak i nawet występuje w Polsce. Czarnowron. Oczywiście nie aż tak duży, jak go tutaj przedstawiają. No ale ogólnie taki gatunek ptaszka jest. Czarnowron się właśnie zwie. No i co? Tutaj byliśmy, tu są te ruiny. O, co tam jest? Wejście do jaskini jakiejś. No dobra, na pewno wejdziemy do tej jaskini. Tylko te pająki trzeba tutaj wszystkie powybijać. Jeszcze obejdziemy tu, czy czegoś nie ominąłem. Tu są te ruiny starego Eleusis. Oj, jacyś wygrzebańcy tu jeszcze się ostali. Strażnicy tych ruin. No już nie mają zbytnio czego strzec. Rozwiązaliśmy tę sprawę. Eliksir zdrowia. Jeden, drugi, paciorki zręczności. Oj, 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 oj. Paciorki zręczności. Ile tej zręczności? 4 punkciki tylko, co to ma być? Zostawimy sobie odporność na zimno 10%. To jakiś most, kolejna lokacja, to jeszcze tam nie będziemy szli. Wszystko sobie tu obejdę. I może zanim wejdziemy do tej kolejnej lokacji, to sobie skoczymy do Megary, powiemy o tych szkieletach i będziemy to już mieli wszystko z głowy. Złoto, złoto, pikowane onuce zręczności. No onuce dla maga, tak? Dobra, jeszcze spojrzę tylko na mapkę. Tak, tutaj wszystko zrobiliśmy. Otwieramy portal. Cyk, Megara.